Trzech rzeźbiarzy na 3 dni przyjedzie do Działoszyna, aby zrobić kilka rzeźb. Przy okazji odbędą się warsztaty dla mieszkańców gminy i powiatu.
Teraz będziemy organizować warsztaty rzeźbiarskie trzydniowe, które się zaczynają w czwartek o godzinie 11, potrwają 3 dni. W piątek będzie o godzinie 10, w sobotę od godziny 9 i do wieczora. I warsztaty te rzeźbiarskie będą polegać na tym, że będzie można sobie zaobserwować, jak z dużej bryły drewna, takiej metr 10 do metra średnicy, wysokości 2,40 powstaje piękna rzeźba. Będą rzeźbione rzeźby świętego Floriana, to już żeśmy obiecali Straży Ochotniczej w Sieniawce. Będzie rzeźbiona święta Barbara, będzie stała w Działoszynie. Będzie rzeźbiona święta Jadwiga Śląska, której patronem jest szkoła podstawowa i będzie ofiarowana dla szkoły podstawowej w Działoszynie. Patronka tam miejsce sobie wybiorą. Będzie rzeźbiony duch Gór Izerskich, no jesteśmy pod Górzem Izerskim, to też sobie go gdzieś ustawimy. Jak jeszcze będą możliwości przeróbcze i rzeźbiarze coś zrobią, bo tych pniaków mamy trochę przygotowanych, to może coś dla dzieci do ogródka jordanowskiego stworzą. Także serdecznie zapraszamy na te warsztaty. Będzie można sobie chleb ze smalcem, z ogóreczkiem zjeść, jakieś ciasto, będzie kawa, herbata.
Całość odbędzie się w Działoszynie przy tak zwanych skałkach.
Przyjedzie trzech rzeźbiarzy i to są profesjonalni rzeźbiarze, którzy jeżdżą. I to będzie dosyć ciekawe, bo to jest rzeźbienie piłą spalinową. Mają te piły różne, jak zabawki, malutkie, duże, potem szlifują, także jak się to patrzy, to naprawdę z takiego pniaka za jakąś chwilę zarysy się piękne wyłaniają.
Organizatorem wydarzenia jest Stowarzyszenie Królewska Dolina Górnołużycki Działoszyn oraz Urząd Miasta i Gminy w Bogatyni.